Co naprawdę dzieje się w Gazie, to zawieszenie broni czy islamski ogień skierowany na Waszyngton i Jerozolimę? Dołącz do nas, aby się dowiedzieć. Khaled Abu Toameh, mój drogi przyjacielu i kolego od dekad. Delikatnie mówiąc, istnieje nieporozumienie dotyczące tego, co dzieje się w Gazie. To jest islamska wojna, która ma swoje wzloty i upadki, która ma przerwy i uzupełnianie zapasów, dozbrajanie, odzyskiwanie sił. Jesteśmy w środku wojny. I e, mam wrażenie, że Zachód, e, prowadzony przez wielkiego Donalda Trumpa dla Izraela, wierzy, że naprawdę jesteśmy w ramach zawieszenia broni. Musimy tu zaprowadzić jakiś porządek.
Słuchaj, Dan, dla Hamasu to jest tymczasowe zawieszenie broni, albo jak to nazywamy, hudna. I już widzieliśmy ten film wcześniej. Hamas nie postrzega tego jako porozumienia pokojowego, nie widzi w tym nowej ery normalizacji ani współistnienia z Izraelem. Widzą to jako okazję do ponownego uzbrojenia się, przegrupowania i dlatego ich działania na miejscu sugerują, że próbują ponownie przejąć kontrolę nad tymi częściami Gazy, które wciąż kontrolują. Nikt ich nie powstrzymuje, to bardzo niebezpieczne. To, co teraz widzimy na obszarach, z których wycofały się siły obronne Izraela, to rzeczywistość z szóstego października. Widzimy bojówki Hamasu na ulicach, widzimy instytucje Hamasu działające otwarcie, widzimy, że nawet rzecznicy Hamasu pojawili się ponownie w Gazie i teraz udzielają wywiadów oraz mówią otwarcie. I to jest bardzo problematyczny scenariusz, który nie wróży dobrze przyszłości regionu. Dlatego musimy być bardzo ostrożni. Tak, wciąż jesteśmy w pierwszej fazie planu Trumpa, który, nawiasem mówiąc, nie jest umową pokojową. To są porozumienia między Izraelem, Stanami Zjednoczonymi i niektórymi krajami arabskimi, w które Hamas jest pośrednio zaangażowany. Musimy więc bardzo ostrożnie to przedstawiać i musimy patrzeć na to, co dzieje się na miejscu. Mówimy o tym, że Hamas próbuje tworzyć nowe fakty na miejscu.
Wiesz, Khalidzie, porozmawiajmy o tych nowych faktach i jednym z nich jest, i myślę, że ludzie usłyszą to po raz pierwszy, w tym programie Katar i Turcja doradzają Hamasowi, jak utrzymać kontrolę, jak wymyślić siebie na nowo jako sieć widmo. Z jednej strony jako to, co nazywasz twarzą bezpieczeństwa publicznego w cywilnych ubraniach, widzisz ich wyglądających bardzo, wiesz, jak nowojorska policja na rogach Gazy, utrzymujących kontrolę nad ruchem ulicznym.
Podczas gdy to, co się dzieje, to całkowity rebranding, repozycjonowanie i remobilizacja Hamasu. To, co zrobili, postawiło w trudnej sytuacji wiele krajów arabskich, zwłaszcza Arabię Saudyjską, Bahrajn, Maroko, Zjednoczone Emiraty Arabskie, czyli umiarkowany sojusz Trumpa, bardzo przychylny Izraelowi. Ale to, co zrobił Hamas za radą Turcji i Kataru, dwóch sponsorów Bractwa Muzułmańskiego wspierających Hamas, to przejęcie arabskich partnerów, którzy podpisali się, albo jeśli wolisz, parafowali to porozumienie, bardzo dobrze to ująłeś. To nie jest międzynarodowa umowa prawna, ten dwudziestopunktowy plan. To polityczny zbiór ustaleń, które są odzwierciedlone w tych dwudziestu punktach. Hamas sprytnie zawłaszczył i postawił w trudnej sytuacji dużą część świata arabskiego w tej sprawie.
Przede wszystkim ten plan, plan Trumpa nie ma żadnej podstawy prawnej.
Kotwicy czy mechanizmu?
Tak, no albo mechanizmu. I nawet nie ustala dat ani terminów wdrożenia. I to jest coś, co nasi widzowie muszą wziąć pod uwagę, ale potem wspomniałeś o Hamasie, ponownie przejmując kontrolę nad Gazą i tymi częściami, z których Israel Defense Forces się wycofało przy pomocy Kataru i Turcji. Ale jest jeszcze coś, na co ludzie nie zwracają uwagi. Hamas próbuje również wejść do proponowanego rządu technokratycznego tylnymi drzwiami. Hamas jest zaangażowany w tworzenie tej administracji. Hamas to mówi, chce wybrać przedstawicieli, swoich własnych przedstawicieli do tego nowego organu, który będzie rządził Gazą. Więc co zrobiliśmy? Wróciliśmy do tych czasów, kiedy Hamas decydował o wszystkim, co dzieje się w Gazie. I to dzieje się, nawiasem mówiąc, pod auspicjami Egipcjan, ponieważ Egipcjanie wezwali na spotkanie palestyńskie frakcje w Kairze, aby omówić przyszłość Gazy, aby omówić utworzenie tej administracji, która będzie zarządzać Gazą w erze powojennej. Kto jest zaproszony? Fatah, Ludowy Front Wyzwolenia Palestyny Demokratyczny, Front Wyzwolenia Palestyny Islamski Dżihad. Więc znajdujemy się znowu w tym samym scenariusze, które widzieliśmy w przeszłości. I to jest coś, na co ludzie muszą zwrócić uwagę.
Muszą zauważyć coś wyjątkowego w pozycji Egiptu. Egipt znajduje się w bardzo wrażliwej, a nawet niemożliwej sytuacji, w której Turcja i Katar nie są. Z jednej strony mamy tutaj dwudziestopunktowy plan Trumpa. Dla tych, którzy śledzili rozwój wydarzeń, ten plan jest bardzo zbliżony do tego, co Egipt zaproponował kilka miesięcy temu, czyli tak zwanego egipskiego planu Ligi Arabskiej, który był w bezpośredniej sprzeczności z oryginalnym planem Trumpa, zwanym planem Riviera. Teraz mamy plan, który Egipt podpisał obiema rękami, a jego celem jest zapobieżenie jakimkolwiek przepływom Gazyjczyków do Egiptu.
Poza tymi osiemdziesięcioma czy dziewięćdziesięcioma tysiącami, którzy zapłacili pięć tysięcy dolarów lub dziesięć tysięcy dolarów z góry, jak mówiliśmy w naszym ostatnim podcaście w zeszłym tygodniu, żeby zostać w Kairze. I to był biznes, ale poza tym Egipt wolałby umrzeć z honorem, niż pozwolić na masowy napływ Gazyjczyków do Egiptu. Więc dostał to, czego chciał w tym konkretnym układzie, to, co dostał. Często mówi się, uważaj, czego sobie życzysz. Ponieważ Hamas wciąż jest w Gazie, stanowi to takie samo zagrożenie dla Egiptu, nie tylko bezpośrednio, ale i pośrednio. Ponieważ większość ze stu ponad milionów Egipcjan wykazuje dużą sympatię wobec Hamasu i Bractwa Muzułmańskiego.
To nie tylko Egipcjanie, to są masy arabskie, jak je nazywam.
Ulica Arabska.
Ulica Arabska. Tak. Widzimy demonstracje popierające Hamas w Jordanii, Algierii, Tunezji, Jemenie, a nawet w Maroku. I arabscy przywódcy są tego świadomi. Dlatego właśnie istnieje różnica między tym, co arabscy przywódcy mówią publicznie, a tym, co mówią w prywatnych rozmowach z amerykańskimi i europejskimi urzędnikami. Publicznie, kiedy słuchasz arabskich głów państw, brzmią tak, jakby akceptowali plan Trumpa. E, chcą pozbyć się Hamasu, chcą, żeby Hamas został rozbrojony, chcą, żeby Hamas został wykluczony z przyszłego organu rządzącego, ale jednocześnie ci przywódcy wiedzą, że ulica Arabska, jak wspomniałeś, jest znacznie bardziej sympatyczna wobec Hamasu. I dlatego są bardzo ostrożni. Ostatecznie wierzę, że pomimo obietnic arabskich przywódców Kataru, Egiptu, innych krajów islamskich, na przykład Turcja, pomimo obietnic współpracy z administracją Trumpa nie będą wywierać presji na Hamas. I z pewnością nie wyślą sił do Gazy, aby rozbroić Hamas siłą lub przemocą. To się nie stanie, bo arabscy przywódcy wiedzą, że wtedy ich narody się zbuntują.
Zdecydowanie. Właśnie dlatego głęboka e, tajemnica Khaledzie, którą ujawnimy w Al-Shakar, Al-Sadlana e, w naszym programie o Bliskim Wschodzie, polega na tym, że wszyscy o tym wiedzieli. E, dwudziestopunktowy plan był porozumieniem dotyczącym uwolnienia żywych zakładników z Izraela przetrzymywanych w terrorystycznych lochach Hamasu. To był cały, to był cały powód, dla którego to istniało.
A zmarli?
A zmarli, których odzyskujemy powoli i stopniowo,
Faza pierwsza planu Trumpa wciąż nie została jasno określona, zgadza się.
a wszyscy mówią o fazie drugiej, co jest poważnym błędem, bo właśnie tego chce Hamas. Z jednej strony chcą fazy drugiej, ale chcą ją przeciągać przez miesiące i miesiące, a nawet jeszcze dłużej.
Plan polega na tym, żeby Hamas otrzymał od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu miliardów dolarów na odbudowę i żeby w ten sposób zasilić kasę Hamasu, aby przejąć kontrolę przy pomocy Turków i Katarczyków, którzy nalegają, żeby wejść do Gazy i być częścią planów odbudowy. Nie potrzebujemy Turcji, żeby była częścią martwego ciała. Izraelskie plany odzyskiwania ciał. Izraelczycy są najlepsi na świecie w tego typu technologii i odzyskiwaniu. To jest bardzo... Propozycja Kataru i Hamasu dotycząca wejścia na terytorium, którą premier Netanyahu w Izraelu całkowicie odrzuca, jest bardzo niebezpieczną perspektywą, ponieważ daje to bractwu muzułmańskiemu wspieranemu przez państwo oficjalne poparcie dla Hamasu, jak powiedziałeś wcześniej w programie, aby utrzymać kontrolę nad Gazą. To jest bardzo, bardzo niebezpieczne. I co jest bardzo ważne, myślę, że powinniśmy to przekazać, to fakt, że jesteśmy w środku islamistycznej, dżihadystycznej wojny, która znów jest prowadzona, ale niestety przy wsparciu zalegalizowanej międzynarodowej koalicji, za którą Hamas bardzo sprytnie się ukrywa i wykorzystuje ją jako międzynarodową osłonę oraz własną legitymizację. Jeszcze jedna kwestia. Wywiad w programie sześćdziesiąt minut z Leslie Stultz, Steve'em Witkoffem i Jaredem Kushnerem. Bardzo problematyczny moment, kiedy Steve Witkoff opowiada historię o spotkaniu z Khalilem al-Hijją, jednym z głównych liderów biura politycznego Hamasu w Sharm el-Sheikh. I Witkoff opowiada historię o złożeniu kondolencji jego synowi, który również był terrorystą wyeliminowanym w izraelskim ataku. A następnie dzieli się informacją, że jego syn Andrzej zmarł tragicznie. Ale uważa, że nawiązanie z nim osobistego kontaktu wpłynie na Hamas i przekona ich do umiarkowania, podczas gdy w rzeczywistości osiągnie to dokładnie odwrotny skutek. Nie było przypadkiem, że kilka godzin później Hamas przeprowadził atak terrorystyczny. Tej rozmowy między nimi.
Całkowicie się zgadzam, Dan. I myślę, że ci, którzy rozmawiają z Hamasem, muszą być bardzo ostrożni w tym, jak z nim postępują. Ponieważ mimo dobrych intencji możesz ostatecznie nadać Hamasowi legitymację i uczłowieczyć ich, sprawiając, że będą wyglądać, jakby tacy byli. Wiesz, ludzie, którym naprawdę zależy na ludzkim życiu, ludzie, którzy podzielają te same uczucia, które mają normalni, zwykli ludzie na całym świecie.
Ludzie, którzy potrafią odczuwać żal, którzy potrafią... To proces mogący prowadzić do legitymizacji Hamasu i jest to bardzo niebezpieczne. Hamas to organizacja terrorystyczna, która nie powinna mieć żadnej przyszłości w Gazie. Negocjowanie z Hamasem to błąd, a przy okazji negocjowanie z Hamasem na temat przyszłości Gazy to błąd. Negocjacje z Hamasem dotyczące uwolnienia zakładników są w porządku, nie mam z tym problemu. Ale dlaczego negocjujecie z Hamasem na temat przyszłości Gazy? Dlaczego rozmawiacie z nimi o rozbrojeniu i deradykalizacji? A rząd technokratyczny? Nie powinni mieć w tym żadnej roli, powinni po prostu, wiesz, poddać się albo zostać wyeliminowani, kropka. Ale negocjowanie z nimi może zająć, wiesz, tygodnie, miesiące, a nawet lata. A Hamas próbuje zyskać na czasie, ponieważ negocjacje będą trwały, podczas gdy Hamas na miejscu będzie umacniał lub zacieśniał swoją kontrolę nad ludnością. I niczego nie osiągnąłeś, bo ostatecznie liczy się to, kto sprawuje kontrolę, kto ma władzę na miejscu, a na miejscu będzie to Hamas. Możesz dalej mówić o wszystkich innych kwestiach, o fazie drugiej i trzeciej, ale to niczego nie zmieni. Słowa deradykalizacja i demilitaryzacja nie istnieją w słowniku Hamasu. To jest grupa dżihadystyczna, walki ustały, ale dżihad się nie skończył. To tylko kolejna faza dla Hamasu. Jak wspomniałem wcześniej, to jest hudna przerwa w walkach, żebyśmy mogli się przegrupować, dozbroić i prędzej czy później kontynuować dżihad. Zdecydowanie.
Wiesz, Khaledzie, kiedy przedstawiasz tę bardzo ważną kwestię dotyczącą wzgórz i dolin, przerwy w dżihadzie. Dżihad ma walkę o wysokiej intensywności, średniej intensywności i niskiej intensywności. I to wszystko jest częścią dżihadu. Istnieje dżihad dyplomatyczny, finansowy, medialny i inne rodzaje dżihadu. Wszystkie one są częścią kontekstu długiej wojny islamistycznej i myślę, że to dość niezwykłe, że Stany Zjednoczone nie wyciągnęły do końca tej lekcji ze swoich bardzo, bardzo trudnych doświadczeń, z którymi się zmierzyły i z których się uczyły. Powinny były to pojąć po jedenastego września w Iraku i działaniach Al-Kaidy w Afganistanie. A na końcu, wiesz, kto był pierwszy, żeby pogratulować talibom?
Hamas.
Dziękuję, od razu po tym rozmawialiśmy przez telefon.
Wtedy pisałem dla Jerusalem Post, to był jeden z artykułów, które opublikowałem. I dlatego właśnie pytanie więc brzmi, wie pan, kiedy słyszę, jak amerykańscy urzędnicy mówią o potrzebie, by Hamas się odpowiednio zachowywał, co pan przez to rozumie? Mam na myśli, czy kiedykolwiek mówiłby pan o potrzebie, by Al-Kaida lub Islamskie Państwo w Iraku i Syrii się odpowiednio zachowywały?
Ci ludzie nie rozumieją takiego języka. Ci ludzie muszą zniknąć, muszą zostać usunięci siłą. To jest jedyny język, który rozumieją. Jeśli powiesz, że muszą się odpowiednio zachowywać i robić to czy tamto, nie posłuchają cię. I nawet jeśli powiedzą tak, to tak naprawdę tego nie mają na myśli. Hamas nie rozbroi się dobrowolnie, ponieważ jeśli złożyliby broń, to byłoby równoznaczne z samobójstwem.
Zdecydowanie to byłoby dla nich samobójstwo, a w konsekwencji również samobójstwo. A inne organizacje dżihadystyczne uważnie obserwujące sytuację w Gazie również by to zauważyły. I w tym momencie chciałbym rozszerzyć naszą rozmowę na poziom regionalny, ponieważ Hamas zdaje sobie sprawę, że ten mały pas Gazy, te dwa tysiące kilometrów kwadratowych pustynnego pasa, tak naprawdę ma wpływ, ma ścisłą kontrolę nad tym, co dzieje się w całym regionie. Co mamy tutaj na myśli? Rozmawialiśmy o tym poza anteną. Jest tu podwójny aspekt. Obecnie na Bliskim Wschodzie są dwie osie. Turcja, Katar, Iran w pewnym stopniu i przeciwna strona. Arabia Saudyjska, Emiraty, Bahrajn, Maroko, Stany Zjednoczone i powiedziałbym Izrael. Oraz to. To są te osi, które prowadzą między sobą, można powiedzieć, zimną wojnę. I wiele z tego rozgrywa się w bardzo gorącej wojnie toczącej się obecnie w Gazie. Musimy zrozumieć, że wydarzenia w Gazie mają wielkie konsekwencje regionalne. Jeśli Gaza nie zostanie ustabilizowana i zabezpieczona, a Hamas niepokonany, nie będzie stabilizacji ani normalizacji. Plan Trumpa dotyczący dobrobytu na Bliskim Wschodzie, który przywiózł w maju dwa tysiące dwudziestym piątym roku, gdy powitano go dwunastoma pięknymi arabskimi końmi w Rijadzie, to się nie wydarzy. A Hamas wie, że to jest ostatni przystanek, jak mówią. Prawdziwy koniec jest tutaj. Kiedyś mówiliśmy, odpowiedzialność kończy się tutaj. A dzisiejsza misja Hamasu, czyli zapobieżenie stabilizacji, zabezpieczeniu i normalizacji na Bliskim Wschodzie, była dokładnie tym powodem. Zaatakowali Izrael siódmego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, by, jak często powtarzałeś, powstrzymać normalizację relacji Arabii Saudyjskiej z Izraelem. Czy to prawda?
Tak, to właśnie mówi Hamas. Hamas twierdzi, że to jeden z jego celów. Jednym z jego deklarowanych celów, atakując Izrael siódmego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, jest, cytując, udaremnienie lub pokrzyżowanie normalizacji stosunków między Izraelem a krajami arabskimi. Ale jest jeszcze jedna kwestia, na którą chciałem tutaj zwrócić uwagę, skończone. Docierają do nas teraz doniesienia, że Arabia Saudyjska, Bahrajn i Zjednoczone Emiraty Arabskie nie są zbyt zadowolone z obecności Kataru albo z zaangażowania Kataru i Turcji w Gazie.
I według tych doniesień wysyłali nawet wiadomości do administracji Trumpa, że nie będą zaangażowani ani w odbudowę Gazy, ani w inne plany dotyczące Gazy. Dopóki Katar tam jest i dopóki Hamas nie złoży broni. I to jest bardzo ważne, ponieważ jeśli Arabowie nie będą zjednoczeni w sprawie Gazy, to nie zobaczysz procesu odbudowy. I Gaza ponownie wpadnie w ręce. W ręce Kataru, Turcji, a za nimi Iranu i dlatego wracamy do punktu wyjścia. Wolelibyśmy widzieć Zjednoczone Emiraty Arabskie, Bahrajn, Arabię Saudyjską w Gazie. To znacznie lepsze niż obecność Kataru i Turcji w Gazie, ponieważ Katar i Turcja to Hamas. Oni są bractwem muzułmańskim.
Zgadza się. Bractwo muzułmańskie, co oznacza, że de facto nadają Hamasowi państwową legitymację. To poważny problem, ponieważ im bardziej Hamas jest legitymizowany, a to jest celem Hamasu, tym bardziej autonomia palestyńska będzie delegitymizowana. I faktycznie, mimo że plan dwudziestu punktów przewiduje jakąś ścieżkę powrotu dla autonomii palestyńskiej, to sama autonomia palestyńska jest równie problematyczna jak Hamas i autonomia palestyńska. Hamas i autonomia palestyńska walczą brutalnie o kontrolę nad palestyńską ulicą, która obecnie znów poparłaby Hamas, kierując się własnymi interesami, w sensie korupcji w autonomii palestyńskiej. I mimo wszystkiego, co się wydarzyło w wyborach parlamentarnych i prezydenckich, jeśli można tak powiedzieć, nadal by głosowali na Hamas, Hamas prowadzi.
Autonomia palestyńska pozostaje częścią problemu, a nie rozwiązania. Autonomia palestyńska nie zdołała wprowadzić istotnych reform, nie zmieniła się pod wieloma względami. Nie udało jej się przekonać społeczności międzynarodowej, w tym Amerykanów i Izraelczyków, że sprzeciwia się terroryzmowi, że chce nowego podejścia. I dlatego nie widzę, żeby autonomia palestyńska była w stanie odegrać jakąkolwiek rolę wewnątrz Gazy w tej chwili. A swoją drogą w ostatnich kilku dniach autonomia palestyńska zaostrzyła swoją retorykę wobec Hamasu. Widzimy ataki na Hamas, widzimy, jak oskarżają Hamas o łamanie prawa poprzez dokonywanie publicznych egzekucji. I widzimy w palestyńskich mediach, mediach autonomii palestyńskiej, że ponownie pojawiły się oskarżenia, iż Hamas to islamskie państwo w Iraku i Syrii. I wygląda to niemal tak, jakby było to zaczerpnięte, wiecie, z izraelskiego podręcznika, więc to tego nie pokazuje. To znaczy, czego się dowiadujemy z tych ataków na Hamas? Że autonomia palestyńska tak naprawdę nie jest zainteresowana powrotem do Gazy. Wolą zostać na zachodnim brzegu, gdzie chroni ich Izrael, tam siedzą. Nadal prowadzą koordynację bezpieczeństwa z Izraelem, ale jednocześnie ich retoryka jest zła, podżegają przeciwko Izraelowi. Autonomia palestyńska prowadzi podwójną grę.
Z jednej strony podżegają swoich ludzi przeciwko Izraelowi, radykalizują ich przeciwko Izraelowi. Jednocześnie za kulisami współpracują z Izraelem w zakresie bezpieczeństwa. Autonomia palestyńska nie jest wiarygodnym ani rzetelnym partnerem. Nie jestem też pewien, czy mieszkańcy Gazy w ogóle jej chcą.
Hamas od dwudziestu lat próbuje przejąć autonomię palestyńską. Próbują to zrobić tylnymi drzwiami, bocznymi drzwiami i frontowymi drzwiami. To jest bardzo jasne. I tak naprawdę ty i ja, którzy pracowaliśmy razem przez tyle lat, wielokrotnie na to wskazywaliśmy. Druga intifada była intifadą zarówno pomiędzy Organizacja Wyzwolenia Palestyny a Hamasem, jak i pomiędzy Arafatem a Izraelem. Wykorzystywanie Hamasu na różne sposoby i rywalizacja z Hamasem. To trwa już bardzo długo. Zachód nie był tego świadomy i właśnie to staramy się robić. Nasz Bliski Wschód polega na ujawnianiu Bliskiego Wschodu w jego własnym kontekście i w jego własnym idiomie dla Zachodu, ponieważ istnieje tak duży rozdźwięk między tymi dwoma kontynentami.
Na koniec dnia, Dan, Palestyńczycy są w kryzysie, to się nazywa kryzys przywództwa. Są uwięzieni między Hamasem a autonomią palestyńską. I oba te rządy, czy też oba te przywództwa zawiodły Palestyńczyków. Pozbawiły swój lud pomocy międzynarodowej, zradykalizowały go, prowadziły swój naród od jednej katastrofy do drugiej. Organizacja Wyzwolenia Palestyny prowadziła Palestyńczyków od jednej katastrofy do drugiej. Między latami siedemdziesiątymi w Jordanii, później w latach osiemdziesiątych w Libanie, a następnie na zachodnim brzegu. Podczas drugiej intifady Hamas, zobacz, gdzie teraz jesteśmy. Od dwa tysiące siódmego roku zabijają Palestyńczyków, mordują Izraelczyków, atakują Izrael, a teraz sami sprowadzili na siebie śmierć i zniszczenie ludzi. Więc mówimy o dwóch przywództwach, które, wiesz, zawiodły własnych ludzi. Nadszedł czas, aby Palestyńczycy poszukali trzeciej strony lub, wiesz, alternatywy dla tych dwóch ugrupowań. Dopóki nie znajdą alternatywy, będziemy tkwić w błędnym kole. Nie zobaczymy, żeby Palestyńczycy mogli ruszyć naprzód, ustanowić dobre rządy, ani nawet zaangażować się w jakikolwiek proces pokojowy z Izraelem. Izrael stoi w obliczu i od dawna stoi w obliczu dwóch palestyńskich obozów. Jeden obóz nie chce, a drugi nie może zawrzeć pokoju z Izraelem. Z tym właśnie się mierzymy.
Tak, to faktycznie stawia Izrael w kluczowej i delikatnej pozycji wpływania na swojego głównego sojusznika Stany Zjednoczone.
Jeśli chodzi o to, co naprawdę się dzieje, bo istnieje tu realne niebezpieczeństwo, które Hamas dostrzega i które Hamas potęguje oraz podsyca. A mianowicie chodzi o to, by poprzez działalność dżihadystyczną w Gazie wbić klin między Stany Zjednoczone a Izrael i przedstawić Izrael jako problem, a nie rozwiązanie. Teraz niebezpieczeństwo polega na tym, że to wpisuje się w wizję Trumpa dotyczącą Bliskiego Wschodu, a ta wizja nie zostanie zrealizowana, dopóki ten dżihad w Gazie nie zostanie zneutralizowany. A to stawia Izrael w sytuacji, w której musi wyjaśniać, wpływać i przekonywać prezydenta, co tak naprawdę się dzieje i dlaczego. Słyszeliśmy ostatnio, jak prezydent wygłaszał oświadczenia i deklaracje bardzo stanowcze wobec Hamasu, ale teraz zadaniem Izraela jest codziennie i co tydzień demaskować Hamas, żeby prezydent nie zirytował się i nie stracił cierpliwości do Izraela, ponieważ jego wizja regionalna nie zostanie zrealizowana, dopóki ten poważny problem w Gazie nie zostanie rozwiązany. Jakie jest twoje zdanie na ten temat, na zakończenie naszej dzisiejszej dyskusji?
Masz całkowitą rację, Dan. Myślę, że Hamas w tej chwili stosuje oszustwo. Hamas obniżył ton w stosunku do Ameryki, w stosunku do Stanów Zjednoczonych. W ciągu ostatnich dwóch lat polityka Hamasu polegała na oskarżaniu Stanów Zjednoczonych o współudział w zbrodniach Izraela, o bycie wielkim szatanem. Potępiali administrację Bidena. Początkowo potępiali administrację Trumpa. Mówili o nich okropne rzeczy, że stoją za Izraelem. Są również odpowiedzialni za tak zwaną ludobójstwo. Ale w ostatnich tygodniach zauważam zmianę tonu Hamasu. Nagle zaczęli szanować prezydenta Trumpa. Nagle wzywają Trumpa, żeby wywarł presję na Izrael, by przestrzegał porozumień. Nagle nie ma już ataków Hamasu na administrację Trumpa ani na samego Trumpa, jak to było w przeszłości. To właśnie oszustwo, o którym mówię. Uważam, że administracja Trumpa nie powinna się na to nabrać. Hamas to Hamas i oni się nie zmienili. Hamas nie jest proamerykański. Hamas nie uznaje prawa Izraela do istnienia. Hamas to ruch dżihadystyczny. Moim zdaniem Hamas nie różni się od Islamskie Państwo w Iraku i Syrii, Al-Kaidy i innych ugrupowań islamistycznych, które postrzegają Zachód jako niewiernych i nie dążą do eliminacji Izraela. Nie powinniśmy zapominać, kim jest Hamas.
W Waszyngtonie. Zwróć uwagę na Khaleda Abu Tuame. To ty to powiedziałeś. Nie trzeba nic więcej mówić, poza podziękowaniem za to, że dałeś nam prawdziwy wgląd. To właśnie sedno sprawy w Al-Shakar al-Sarlana. Zostańcie z nami, ponieważ dramat w Gazie trwa nadal, a my będziemy tam, by wszystko ujawnić. Z centrum Bliskiego Wschodu. Jerozolima. Bardzo dziękuję Khaledowi Abu Toamehowi.
Dziękuję, Danie.